Wiysz, dzisiej mi sie poszczyńściło. Ida ôbok śmieci, patrza, a tam para nowych szczewikōw stoi. A jake piykne! Przymierzyłach i mōj rozmiar.
To ci sie poszczyńściło.
Suchej, ida do dōm, a tu przed naszym dōmym na płocie wisi koszula z prawdziwego dżinsu. Przymierzōm i mōj rozmiar pasuje.
To szczynściara z ciebie, powiym ci. Powiym ci, że jŏ tak myśloł ô tych twojich znaleziskach ôstatnimi czasy i jŏ to szczynścia niy mōm w ôgōle. Wyobraź sie, ôstatnio wkłŏdōm rynka pod zegōwek. Wyciōngōm bokserki. Przymierzōm i co? I kurde, to niy bōł mōj rozmiar.